Dzień dobry, witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen, a dzisiaj temat związany z niemożliwością przytycia. Często słyszę takie utyskiwania na to, że mówimy dużo na temat schudnięcia, a tak niewiele mówimy na temat kwestii przytycia. Otóż problem z przytyciem może wynikać z dwóch kwestii co najmniej, a powiedziałabym nawet, że z trzech kwestii. Powiem tak, pierwsza kwestia to są, no dobra, z czterech może albo pięciu. Jest tego bardzo dużo. W każdym bądź razie niemożliwość przytycia może wynikać na przykład z takiego faktu, że mamy insulinooporność albo Hashimoto, albo reumatoidalne zapalenie stawu, albo jakąkolwiek inną chorobę autoimmunizacyjną, mamy jakiś stan zapalny w organizmie. To jest ta pierwsza przyczyna i to jest ta sama przyczyna, która u wielu osób powoduje, że nie mogą schudnąć. I de facto to są dokładnie te same rady dla tych osób, co nie mogą schudnąć, jak i dla tych osób, które nie mogą przytyć, czyli dieta odżywcza, antyzapalna, czasami protokół autoimmunologiczny, zmiana stylu życia. Kolejna rzecz, dla której nie można przytyć, to mogą być po prostu pasożyty. I ktoś robi sobie badanie kału i mówi, ale nic nie wyszło. No ja na przykład mojemu psu robiłam badanie kału przez przypadek cztery razy. E, przez przypadek, bo wzięłam trzy kupy, ale myślę, a wezmę jeszcze czwartą. I pasożyt się znalazł w tej czwartej kupie dopiero. Kiedy wysyłamy kał do badania, tutaj akurat polecam laboratorium Felix z Warszawy, to tam jest napisane, żeby wysyłać kał tylko i wyłącznie trzy próbki pobrane w odstępie na przykład trzech dni, czyli trzy dni, przerwa, trzy dni, trzy dni. Tak? Czyli wtedy łatwiej jest coś wyłapać. No ale mimo wszystko okazuje się czasami, że pasożyty to zaczynają być aktywne, kiedy jest pełnia księżyca, a i tutaj mamy naprawdę donoszą o takich rzeczach, że właśnie wtedy pobierały próbki kału i dopiero wtedy coś się okazało, że jest. Natomiast też mam takich podopiecznych, którzy wykonali sobie badania. Wiem, można nie wierzyć, biorezonans, zresztą tutaj w jednym filmie o tym mówiłam, ale wykonali sobie też badania z krwi i z kału. I na przykład się okazało, że z krwi również wyszły. Na przykład ktoś miał badanie takie, że wyszło i z kału, i z krwi. A więc czasami jak nie wyjdzie z kału, to może wyjść z krwi, a jak wyjdzie z krwi, to najprawdopodobniej masz te pasożyty w sobie. No i teraz my, się, my sobie myślimy, że to, mm, to pewnie tylko te pasożyty, co żyją w jelitach, a, i to pewnie tylko chodzi o glizdy i tak dalej. Nie, nie, nie. Tych pasożytów jest bardzo dużo. To może być tasiemiec, to może być glizda, tęgoryjec, em, włosogłówka. Tego jest naprawdę bardzo dużo, a to mogą być nawet przywry. To mogą być przywry, które również w naszym organizmie mogą jakieś guzy udawać, nie? Więc tego jest naprawdę bardzo dużo i one po prostu powodują kilka rzeczy. Giardia lamblia, o, powodują kilka rzeczy. Raz, że mogą nam jakby w cudzysłowie zjadać pokarm. Bardzo częsty objaw to są mdłości, biegunki, przelewanie się w jelitach, czy po prostu ciągłe uczucie głodu.
Ale też mogą działać na zasadzie stanu zapalnego, czyli one powodują stan zapalny, przez co nasz organizm niewłaściwie wchłania, a Giardia lamblia na przykład może upośledzać kosmki jelitowe, czyli jesz, a nie wchłaniasz. Kolejną przyczyną właśnie może być, mogą być te kosmki jelitowe, czyli może być to kwestia glutenu, czy jakiejś nietolerancji pokarmowej, czy jakiejś innej dysfunkcji, która nastąpiła w organizmie i po prostu kosmki jelitowe nie są zdolne do właściwego wchłaniania pokarmu. Może być też tak, że nie masz odpowiedniej ilości enzymów trawiennych. I teraz, jeżeli masz odpowiednią ilość enzymów, to jak zrobisz sobie kał na resztki pokarmowe, to tam nic nie wyjdzie. I tak nie wchłaniasz, bo Twoje kosmki jelitowe nie potrafią wychwytywać odpowiednio składników odżywczych. Natomiast może być tak, że faktycznie w kale widzisz różne dziwne resztki pokarmowe i problem nie leży w kosmkach, tylko problem na przykład leży w enzymach. I tutaj często pomoże wdrożenie enzymów wspomagających trawienie, czy dieta rozdzielna, czy wdrożenie betainy H C L, które dodatkowo świetnie zakwasza żołądek i pozwala z powrotem aktywować się pepsynie, która jest niezbędna, że tam enzymom proteolitycznym, które są niezbędne do trawienia białek. No to chyba podałam wszystkie przyczyny, to znaczy takie najczęściej występujące. No i ostatnia <laughs> przyczyna, która y, wydaje się nieprawdopodobna, bo ja się głównie zajmuję dietetyką kliniczną, więc wyszukuję takich trudnych <laughs> sytuacji. Ale może być taka rzecz, że ktoś po prostu je za mało, bo komuś się może wydawać, że je za dużo. No i jak on je tyle, ile je, no to myśli sobie, Boże, i tak, tak dużo jem, a chudnę. I teraz jeżeli ktoś mi mówi, ile je i mówi, że je na śniadanie jedno jajko, liść sałaty, na obiad zjada pierś z kurczaka i coś tam jeszcze, to ja, kochani, jem na śniadanie sześć jajek, a czasami dziesięć, jak mam ochotę. Jak zjadam parówki, to zjadam tych parówek pięć, sześć. To jest moje śniadanie. Jak zjadam obiad, to ja od obiadu odchodzę z brzuchem wielkości ciąży spożywczej i później przez kilka godzin sobie spokojniutko trawię. I ja nie mam żadnych problemów, jeśli chodzi o masę ciała, o stan muskulatury. I to też na jednym filmie, gdzie opowiadałam o tym, co ja robię dla siebie, co ja robię, dla, jak ja się odżywiam, jak dbam o swoje zdrowie, to tam powiedziałam właśnie, pokazywałam też swoje wyniki z analizy składu ciała. I teraz może być faktycznie tak, że ktoś je tak jak ja, ale ma stan zapalny w organizmie, jego organizm nie potrafi wchłaniać tych składników odżywczych, albo nie ma właściwych enzymów trawiennych, albo ma pasożyty. Ale są też osoby, które wszystko mają ok, a po prostu jedzą za mało i wtedy trzeba zjeść więcej. No mięśnie niestety z powietrza nie urosną. Ja nie jestem zwolennikiem liczenia kalorii.
Jestem zwolennikiem najadania się i zwolennikiem tego, żeby w posiłkach były wszystkie wartości odżywcze. Ani nie jestem zwolennikiem e, stricte diety paleo, keto czy jakiejkolwiek innej. Natomiast uważam, że dieta powinna być indywidualnie do kogoś dobrana. Sama doświadczyłam problemów z żołądkiem, zresztą możecie obejrzeć sobie e, film na ten temat. I mi osobiście najbardziej pomogła do rozwiązania tych problemów z żołądkiem dieta paleo. I przez długi czas byłam na takiej diecie, gdzie moje węglowodany ze zbóż nie istniały w diecie, ale później rozszerzyłam sobie dietę do samuraja. Były też epizody z dietą ketogeniczną, ale to bardziej e, z potrzeby chwili, kiedy na przykład wyjeżdżałam w Ajwen Tour. E, zresztą zobaczcie sobie film też z poprzedniego wyjazdu, gdzie właśnie odżywiałam się dwoma posiłkami i to była dieta bardziej ketogeniczna, łatwiej mi się tak funkcjonowało, mniejsze odczucie głodu. Natomiast faktycznie po dwóch tygodniach powrotu z Ajwen Tour miałam taką potrzebę dostarczenia większej ilości węglowodanów, więc kolejny raz podkreślę, dieta powinna być indywidualnie dobrana. Więcej na temat diety w stanach zapalnych, w problemach z wątrobą, w, właśnie w encefalopatii wątrobowej, w Hashimoto i innych chorobach autoimmunizacyjnych będę mówić podczas Ajwen Tour dwa tysiące dziewiętnaście, więc zapraszam do zapisywania się i kupowania biletów. Widzimy się w sierpniu. Mam nadzieję, że film był pomocny, a jeżeli uznacie, że mimo wszystko ciężko, trudno, nie dacie rady, to ja zapraszam do gabinetu. Konsultujemy przez Skype'a, przez telefon i osobiście w gabinecie. Także do zobaczenia.